Pamela, co ty zrobiłaś?
Nic nie zrobiłam!
Chyba sobie jaja robisz. Chyba sobie jaja robisz.
Nie.
Przestań to nagrywać!
Pop, pop. Ba! Dzień dobry!
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Co tam słychać w eleganckim świecie? Montujesz? No to głaszczę cię. Jeszcze dużo ci zostało?
O, powiem ci, że no.
Przybij mi piątkę. A! Fokus. Dobra, fajnie jak jest fajnie, ale trzeba wstać, ogarnąć się, zjeść śniadanie, pójść na trening, zrobić coś fajnego, popracować i mieć dobry dzień. Lecim na Szczecin.
Rapsy.
Żeby z rana zimno nie było, trzeba ubrać coś. Szafę więc otwiera, ale ze mnie gość. W sumie żałuję.
I am the one, the way the
Zobaczcie, <laughs> Mateusz ma idealnie sklepowo ułożone kubki ze swoimi rzeczami, a to są moje półki.
I am the one, the way the
Przepraszam moich rodziców, wiem, że nie tak mnie wychowaliście. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale to jest naprawdę czysto. Bajzel, czysto, bajzel. Wezmę tam, skąd jest czysto. Bluza Mateusza. Mm, mm, mm. Nice one, nice.
Czemu jesteś w mojej bluzie?
Run.
Pamela, nie noś mojej bluzy.
Już nie noszę! Prawie. Mm, dobra.
Pamela, oddawaj tą bluzę.
Dobra, już. A, magic.
Magic.
Czas przyrządzić śniadanie dla mojego montażysty, a może zmontować? No, gdzieś tak będzie.
O nie. Dobra, weź wyłącz.
<laughs> Bo co, bo ci nie wyszło? Nie ma.
Nie no, jest dobre.
Ukry ukryta prawda.
Jest to... Jest gęste i szybciej się zetnie. To jest dla ciebie, matt meknife. Patrz, prawie jak w D J-ce.
No, jesteś D J-ką.
Tym, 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 tym. Ja i moje poranne osiągnięcia. Tym, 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 tym. Smacznego, dzień dobry.
Kolego, wali jajkiem. Pyszne.
<laughs>
<laughs>
Widzę, że Mateusz już nabrał energii po śniadaniu i D J-uje, także I'm coming!
Co?
Co to jest?
Co?
Nie zjadłeś do końca. Miałeś zjeść to do końca. Marnujesz jedzenie. Czemu tego nie zjadłeś? Nie zjadłeś omleta do końca.
Przeszłość.
Mateusz, masz zjeść! To obetnę ci włosy. Obetnę ci włosy. Udaj, że nie słyszysz. O, zobaczysz, obetnę ci włosy. Dobrze, że nie słyszysz. I kolejny. Chyba trochę przeholowałam.
Co to jest?
Nie wiem.
Pamela, co ty zrobiłaś?
Nic nie zrobiłam!
Chyba sobie jaja robisz. Chyba sobie jaja robisz.
Nie.
Jesteś porąbana? Jaka ty piara! Jaka ty piara!
Mateusz, ja nie chciałam! Ale Mateusz, zobacz, ile było zawsze hejtów. Kiedy obetniesz dredy, kiedy obetniesz dredy.
Ty jesteś chora umysłowo!
Dredy są życie.
Jesteś chora umysłowo.
Ja tylko zrobiłam dobrze. Mateusz, nie obrażaj się.
Przestań to nagrywać!
Pup, Mateusz.
Zostaw mnie.
Przepraszam.
Nie, Pamela, to nie było śmieszne.
Ale Mateusz, ja ciebie kocham, ja chciałam dla ciebie dobrze. Te dredy ci przeszkadzały. Zawsze jak trenowałeś, to mówili, że one są za długie, że są za ciężkie, że głowa ci spada do tyłu, że, że jejku, że, że szyja cię boli i w ogóle.
Że szyja mnie boli. No mówiłem tak.
No i co? Teraz masz ładne, lekkie, fit dredy.
Ale to były moje dredy.
Ale chodź do mnie, pokaż mi twoją twarz, ja za tobą tęsknię, proszę.
Chciałaś mi włosy.
Mateusz, spójrz na mnie. Ja ciebie kochałam.
A ja je kochałem. I co teraz?
Weź mi je z twarzy.
Teraz się ci doczepię.
Przepraszam, że obcięłam ci dredy.
Ale przecież to nie ty mi je obcięłaś.
No wiem. Trzy, dwa, jeden.
Mamy was! <coughs> Mamy was! Wczoraj obciąłem dredy, teraz dograliśmy taką wstawkę, żeby było zabawnie, bo nie mieliśmy nagrane, jak się ich pozbywam.
Nie, Mateusz po prostu nie wiedział, jak ma wam o tym powiedzieć, bo to był taki jego atrybut, te długie dredy.
No.
Teraz już ma krótsze fit dredy.
No i teraz jak robię salto, to nie dostaję po twarzy.
Eee, po twarzy. <laughs>
No a chcecie zobaczyć, jak to wyglądało w ogóle przed chwilą? No to pokażemy wam.
No, cofnij się w dredy.
Co mówisz? Tutaj w te dredy mam stanąć?
Tak.
Tu, tak?
Super.
Tak? Okej.
A, ale żart!
Okay. Nie no, to nie było zbyt śmieszne chyba.
Mateusz, chodźmy już na trening.
Było śmieszne, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i naciśnijcie guziczek subskrybuj.
No jasne.
<laughs> Możecie też zostawić komentarz. Idę na trening, bo potrzebuję endorfin.
Dajcie łapkę w górę. Okej.
Dobra, lecimy na trening!
Let's go!
Zgadnijcie, kto jest na treningu.
Lecimy na szczęście.
To nie tak, jak myślicie.
No o co chodzi?
No, spodobało mi się.
<laughs> To miał być żart. <laughs> Ale powiem ci, że brazylijskie poślady masz.
Co mam wam powiedzieć, postawiliśmy tą kamerę. Jezu, jaki dziwny głos. Okej, moi drodzy, trening został. Zgadliście, dokładnie. A teraz pójdziemy sobie w bardzo fajne miejsce. Pamela, dawaj, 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 do mamy. Patrz, co ci pokażę, chodź, co ci pokażę, chodź, patrz. No chodź, no chodź, nie uwierzysz. Obiecuję, że nie uwierzysz, patrz.
Boże.
Skąd to się to wzięło? Ja nawet tego nie napisałem. <laughs> Żartuję, napisałem. Uciekaj, mówię ci, uciekaj.
Prank.
Ta, tam jest wyjście, tam jest winda, tam jest winda, Pamela, uciekaj.
Jestem żoną. Jezu.
Bierz i uciekaj, to jest skarb. Bierz, bierz i uciekaj.
Run.
Zostawiła kilka egzemplarzy. Run.
Siateczka doliczyć?
Tak, poproszę.
Będzie czterdzieści złotych dwadzieścia pięć groszy.
Wow! Zgadnijcie, kto właśnie wylądował w domu i nawet jest już umyty.
To nie ja.
<laughs> Ale ja jestem już umyty.
<laughs> Ale ja za to mam książkę.
Jak ci się podoba?
Bardzo się cieszę, Mateusz.
Ale masz zimne ręce.
No i dobrze. Chcemy wam powiedzieć, że Jezu, to jest takie niesamowite uczucie, jak idziesz po sklepie i spotykasz swoją książkę, że po prostu jak trzy lata temu w ogóle zaczynaliśmy coś pisać w social media, to, to by jakby ktoś ci wtedy powiedział, to...
No. No. Wiesz, kto by pomyślał? Rodzice na przykład. <laughs> Pozdrawiamy. No nie, no jesteśmy mega zajarani. Zazwyczaj w takich momentach brakuje nam słów i nie wiemy, co powiedzieć.
Właśnie my jesteśmy troszkę odwrotnymi osobami.
Więc jak, więc jak ten, no my się...
Zamiast my to robić gwiazdę i nie wiem co.
Nie drzyj się, masz chorobę umysłową.
To my jakoś tak troszkę zamykamy się w sobie, jesteśmy bardzo tacy wstydliwi z okazywaniem takiej emocji, że coś nam się udało.
No.
Nie wiem, o co nam chodzi, <laughs> ale tak jest.
Ale nam się udało. Oto nasza książka. I co mam wam powiedzieć?
Ja mogę coś jeszcze dodać.
Jest jaka wygadana, to ja się tu oprę, słuchaj, o kolanko i to mówmy.
Że w sumie troszkę się zastanawialiśmy, bo ostatnio była taka nagonka, że ojeju, wszyscy blogerzy czy youtuberzy wydają książki, że to jest takie bez sensu, ale tak naprawdę chcieliśmy, żeby ta nasza książka nie była takim bezsensem czy powieleniem tego, co już jest, dlatego w niej zawarliśmy dużo tak naprawdę nowych rzeczy i rzeczy nawet o nas, których nie wiecie, mimo że trzy lata już się uzewnętrzniamy.
Fajnych, nowych informacji. Dobrze mówi, dobrze mówi.
Także nie, mam nadzieję, że ona wam się spodoba, bo nam się wydaje solidna i znowu ktoś dzwoni, może nam...
No. Zawsze mamy tak, że ktoś dzwoni. Kto dzwoni? Dobra, słuchajcie, my musimy kończyć, bo wyobraźcie sobie, że dzwoni telefon, więc może zrobię to na szybciutko. Naciskajcie guzik, lajkuję! Dużo łapek w górę, dużo łapek w górę i będzie naprawdę bardzo fajnie.
To wtedy przestanie dzwonić. O, już przestał!
Dobra, nie drzyj się. Dużo łapek w górę i będzie świetnie. Naciskajcie dzwoneczek, subskrybujcie, jak jeszcze tego nie robicie, koniecznie. Powtarzam, subskrybujcie Red Alert. Subskrybujcie.
A, jeszcze małe info. jedenastego marca w Empiku na ulicy Marszałkowskiej w Warszawie pierwsze spotkanie autorskie, czyli taki nasz pierwszy mały meetup. Będzie się tam dużo działo, więc przyjdźcie!
I uprzedzając wasze pytania, uprzedzając wasze pytania, czy będą w innych miastach? <laughs> Piszcie komentarze, pytajcie, ale jak coś to będą.
Będą!
Dobra, siemanko!
Hej!